Królowa roślin, powiedziane z hiszpańskim akcentem jeszcze.
Tak.
Zwrócić uwagę.
I o królowej roślin teraz porozmawiamy. Doktor Elżbieta Olejnik, doktor nauk chemicznych jest z nami. Dzień dobry, pani doktor.
Witamy.
Autorka książek o alo aloesie. Pani jest wyznawcą aloesu.
Wyznawcą, fanką, wszystko.
Aha. Ja, szczerze mówiąc, pierwszy raz e, trzymam tak, taki, taki aloesowy liść w dłoni i zaskoczeniem jest, bo to ktoś ładnie określił, że to jest żel w środku.
O, fantastycznie, rzeczywiście.
Tak? Prawda?
Tak, to jest żel.
Tylko że
Wyglądać by mogło, że to takie twarde, a tymczasem jest to mięciutkie.
skórka jest niejadalna.
Skórka jest niejadalna, aczkolwiek bardzo przydatna dla farmakologów. Więc obierzmy aloes ze skórki, zostawmy farmakologom co farmakologiczne, a zajmijmy się
Okej, dobrze.
No właśnie, pani doktor, bo tak, z jednej strony o aloesie najczęściej słyszymy w kosmetologii.
wnętrzem. Mhm.
Mamy te wszystkie kremy, wyciąg z różnych liści aloesowych, prawda?
Taki się glut z tego wydobywa.
Mhm.
Maseczki regenerujące, nawilżające, poprawiające kondycję skóry, ale mało kto wie, że właśnie ta roślina jest znakomita na trawienie. Ma wiele właściwości, które sprzyjają naszemu zdrowiu. Jakich?
To właśnie, co Pan w tej chwili powiedział, że, że, że to jest takie właśnie ciągnące się troszkę, to jest jedna z najcenniejszych substancji, o której już była mowa w reportażu przed chwilą, acemannan.
To co leci z tego, tak?
On ma bardzo silne właściwości gojące, razem ze wszystkimi innymi składnikami liścia aloesu.
Czyli to na przykład mogę sobie wetrzeć w dłonie? Co, co z tego?
Tak, tak, i to jest właśnie, to właśnie goi. To właśnie ta, ta substancja taka żelowata, taka, taka, która w tej chwili nie
Tak? Weź sobie, weź
Pewnie.
wygląda zbyt apetycznie, to jest największa siła gojąca aloesu.
sobie. Urwij, urwij to, urwij. No właśnie.
Mhm.
I z tych powodów aloes był znany już bardzo, bardzo dawno i to, co ciekawe, w różnych kulturach, które się ze sobą nie kontaktowały. To znaczy wszystkie wpadły na to, że to, co jest w środku liścia aloesowego, służy gojeniu w sposób taki, jakiego nie potrafi, jak, jak nie potrafi tego zrobić żadna inna roślina.
Tak. E, bo to pewnie możemy dostać u nas na rynku w formie kosmetyków, ale jeżeli sięgnęlibyśmy po taki pierwotny liść, po to, co, co mamy tutaj, no to jest po prostu jak, jak naturalny krem.
Mhm.
No tak, ale tak jak, tak jak wspomniałam, właśnie stosuje się go też wewnętrznie, tak?
Tak, i to jest, i to jest naturalne. Mhm. Stosuje się wewnętrznie, bo ta sama siła gojąca, która powoduje na przykład we wszystkich kulturach, aloes był znany jako roślina od oparzeń, a rany oparzeniowe są najbardziej um, opornymi w leczeniu, najtrudniejszymi w leczeniu.
Mhm.
Więc jeżeli aloes dawał sobie radę z ranami oparzeniowymi, to jego siła gojąca bije na głowę wszystkie inne rośliny, bo jest dużo różnych roślin, które potrafią goić, ale aloes jest wśród nich rzeczywiście królem.
Mhm.
Goi oparzenia, goi innego rodzaju rany także?
Tak, ale
Leczy opryszczkę, jak słyszeliśmy, tak? Ale też wspomaga trawienie.
tutaj z opryszczką sprawa polega na tym, że on podnosi miejscowo em, odporność.
Odporność.
I tu raczej tutaj bym się dopatrywała stwarzania niekorzystnego warunku dla, em, niekorzystnych warunków dla wirusa, który powoduje opryszczkę.
Aha.
Mhm.
Ale wróćmy do tej siły gojącej aloesu. Co się staje, stanie, jeżeli wpuścimy ją do środka? Jeżeli po prostu, nawiasem mówiąc, jeżeli zmielimy liść aloesu, to znaczy wnętrze liścia aloesu, z tego powstanie płyn, ponieważ aloes zawiera ponad dziewięćdziesiąt procent wody.
Wody.
W związku z czym to, co w tej chwili jest taką galaretkowatą substancją, on zamienia się w płyn w momencie, kiedy poddamy procesowi zmielenia.
Mhm.
To pani mówi o teorii, a ja powiem o praktyce jeszcze dwa słowa, bo przed chwilą obraliśmy sobie ten fragmencik galaretki aloesowej i wtarliśmy to w dłonie.
Mhm.
I kiedy się wciera, kiedy, kiedy, kiedy urywamy ten kawałek, to tą konsystencją przypomina trochę białko jajka.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tak.
Ale po trzydziestu sekundach wcieramy to i po trzydziestu sekundach skóra wchłania to, że nie ma śladu.
Nie ma. Nie ma nic.
Jest, jest, jest sucho i przyjemnie.
Tak. Skóra y, tak dalece rozpoznaje wszystko, co jej ma do zaproponowania aloes, że bierze to momentalnie. Tak. I dlatego nie ma.
Kapitalnie. Pani doktor, czyli wspominała Pani o tym, że po zmieleniu powstaje płyn.
Tak.
Ten płyn, rozumiem, można pić. I co wtedy?
Można.
Co nam to daje?
Warunkiem jest, że producent tego produktu, który zamierzamy wypić, albo my sami, jeżeli dysponujemy takimi liśćmi aloesowymi, gdzie jest dużo tego, tego surowca, oczyścimy bardzo dokładnie to, co chcemy wypić, z tego, co znajduje się w skórce. Tam, mhm. kiedy przetniemy liść aloesowy, te liście być może były przecięte już dawno, w związku z czym ta ciecz wypłynęła. W kanalikach liściennych pojawia się taka żółta ciecz, ale tylko ona wycieka z kanalików liściennych. Tylko z, ze skórki. I nie ma tej cieczy w środku. Ta ciecz nie wchodzi w skład miąższu aloesowego.
Czyli musimy to oddzielić. Grubo obieramy po prostu.
I tak jak, tak jak powiedziałam, zostawmy to, co się znajduje w skórce farmakologom, ponieważ oni doskonale wiedzą, co z tego można zrobić.
O Jezus, jakie to jest ciężkie.
Odróżnijmy aloes farmakologiczny od aloesu spożywczego. Spożywczy to jest ten, który jest w środku liścia i warunkiem e, uczciwości producenta, który nam to proponuje, jest bardzo dokładne oczyszczenie z tego, co znajduje się w skórce.
Jakie to jest ciężkie, bo to jest sama woda, tak?
Jest ciężkie, to jest woda i tak.
Tu jest dużo płynu. Czy taki aloes jak ten możemy wyhodować u siebie na działce?
Na działce nie, ponieważ on nie zniesie naszego klimatu.
A w mieszkaniu?
W mieszkaniu aloe vera niechętnie się hoduje. Raczej my znamy aloesy, aloes drzewiasty, aloe arborescens, o którym była mowa w reportażu.
W szklarni? No to skąd ten, ten aloes wziął się tutaj w takim razie?
Nie wiem, on nie jest w zbyt dobrej kondycji. <laughs> Chyba ktoś go hodował w mieszkaniu.
Janek go przytargał. Nie wiesz?
Możliwe, że Janek takie rzeczy w mieszkaniu <laughs> uprawia.
Tak, ale, ale, ale ma się całkiem dobrze, aczkolwiek w środowisku naturalnym wyglądałby o wiele bardziej okazale.
Dziękujemy pani doktor, czyli polecamy aloe vera. Wiemy już, że to roślina królewska. Może nam pomóc ze wszech miar.
Niezwykła galaretka w środku.